Ewangelista Jan nie opisuje narodzin Jezusa, jak to czynił na przykład Mateusz czy Łukasz, ale robi coś o wiele więcej. Cofa się o wiele dalej w przeszłość, do samego początku. I właśnie tak rozpoczyna swoją Ewangelię. Na początku było Słowo. Jeżeli choć troszeczkę znamy Biblię, to dość łatwo skojarzymy ten fragment z innym miejscem. Właśnie z samym początkiem Pisma Świętego, kiedy w Księdze Rodzaju, w pierwszym rozdziale i pierwszym wersecie czytamy, że na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. I po tych słowach następuje opis stworzenia wszystkiego w ciągu 6 dni. I w tym pierwszym zdaniu jest powiedziane, że Bóg, który nie jest przedstawiony, znikąd się nie wziął, po prostu jest. Ten Bóg daje początek wszystkiemu innemu, co istnieje. Niebo i ziemia zostają stworzone na początku, z niczego. Przedtem ich nie było, a teraz są. Ale Jan w swojej Ewangelii mówi, na początku było Słowo. W oryginale dosłownie logos. Na początku było Słowo. Nie na początku powstało Słowo, albo na początku pojawiło się Słowo, lecz po prostu było. I to oznacza, że to Słowo, czymkolwiek miałoby nie być, jest wieczne. Nie jest częścią ani nieba, ani ziemi. Nie zostało stworzone. Istnieje od zawsze. Na początku było Słowo. Dalej Jan mówi, że to Słowo było u Boga. Dosłownie można by było to przetłumaczyć w ten sposób, że Słowo było ku Bogu, było skierowane w stronę Boga, było skierowane twarzą w stronę Ojca. Takie sformułowanie opisuje bezpośrednią, bardzo szczególną relację. Nie ma między Bogiem a Słowem żadnego napięcia. Słowo nie jest też jakimś konkurencyjnym Bogiem w stosunku do Ojca. Nie, Słowo jest ku Bogu albo u Boga. I w końcu Jan mówi, i Bogiem było Słowo. Tutaj możemy troszeczkę się zdziwić, no bo przecież najpierw Jan stwierdza, że Słowo było u Boga, a chwilę potem, że samo było Bogiem. Więc z jednej strony jest kimś innym niż Bóg, co Jan podkreśla potem w wersecie drugim. Z drugiej strony samo jest Bogiem, jest w jakiejś relacji z Bogiem, a jednocześnie samo cieszy się boskością. Werset trzeci Ewangelii Jana znowu kieruje naszą uwagę na stworzenie świata. Jan mówi, wszystko dzięki niemu się stało i z tego, co istnieje, nic nie stało się bez niego.
Więc Jan mówi, że wszystko, co istnieje w czasie i przestrzeni, powstało właśnie poprzez Słowo. Bóg stworzył za pośrednictwem Słowa. A kiedy powrócimy do pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju, zobaczymy, że właśnie w taki sposób Bóg stwarzał. Powiedział, niech powstanie światło, niech się ukaże suchy ląd, niech ziemia pokryje się roślinnością. I tak się działo. I teraz możemy zobaczyć w tych wydarzeniach opisanych w Księdze Rodzaju głębszy sens, którego nie dostrzeglibyśmy w samym tekście, ale poprzez Nowy Testament możemy go zrozumieć. Bóg stwarza mówiąc, a więc stwarza świat za pośrednictwem Słowa, poprzez swoje Słowo. Tak więc Jan ogłasza, że przed powstaniem świata, zanim nastało cokolwiek z tego, co istnieje, co nas otacza, zanim narodziły się gwiazdy, przed początkiem czasu, z Bogiem istniało Słowo. Wraz z Ojcem istniał Syn. Syn jest wieczny, tak samo jak Ojciec jest wieczny. Był zawsze, nigdy nie powstał, nie został stworzony, ale od zawsze po prostu był. I ten Syn, tak jak już mówiliśmy, jest dokładnym odbiciem Ojca, jest wszechmocny, wszechobecny i wszechwiedzący, tak samo jak On. Jest odblaskiem Bożej chwały, jest odbiciem Bożej istoty. Więc jest tym wszystkim, czym jest Ojciec. Wraz z Ojcem jest jednym Bogiem, a jednocześnie nie jest tą samą osobą, co Ojciec, lecz ma z Ojcem relację. Relację, do której my wszyscy, jako wierzący, zostajemy włączeni.
Ojciec Wszechrzeczy ma Syna, który jest Słowem, pierworodnym Synem Bożym i Bogiem. Najpierw objawił się On Mojżeszowi oraz innym prorokom w postaci ognia i pod obrazem istoty bezcielesnej, a teraz narodził się z dziewicy według woli Ojca dla zbawienia tych, co w Niego wierzą, i raczył się wydać na poniżenie i męki, by przez śmierć i zmartwychwstanie nad śmiercią odnieść zwycięstwo.